Wariat po prostu jakiś.
Na nagraniu lubelskiej policji nie słychać trąbienia i złorzeczeń innych kierowców.
Kawał świra albo nie zauważył znaków.
Ale z pewnością były na widok B M W pędzącego pod prąd na ekspresówce S siedemnaście pod Nałęczowem.
Przejechał tak kilkanaście kilometrów do węzła w Markuszowie, jadąc pod prąd lewym pasem w kierunku Warszawy.
Czyli kilkanaście kilometrów narażał jadących poprawnie na zderzenie.
Mężczyzna tłumaczył, że po prostu pomylił zjazd.
Czterdziestoletni Ukrainiec pogubił się na jednym z tych zjazdów. Policja zatrzymała go następnego dnia na przejściu granicznym na Podkarpaciu.
Karygodny błąd, nie czytając znaków.
Grożą mu teraz trzy lata więzienia za narażenie na niebezpieczeństwo utraty życia lub zdrowia. Mężczyzna był trzeźwy, ale zabrakło mu wyobraźni albo, jak podejrzewa Anna Drost, instruktorka nauki jazdy, wiedzy.
Obcokrajowcy, a u nas jest teraz ich bardzo dużo, e, według mnie powinni jednak przechodzić jakieś kursy, prawda, przynajmniej te teoretyczne.
Incydentów na polskich drogach z udziałem Ukraińców od wybuchu wojny jest więcej.
Zaczynają cofać na łącznicy.
Ale błędy na drogach ekspresowych zdarzają się każdemu, co wyłapała czujna kamera Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad w Lublinie.
Bardzo dużym problemem jest także zatrzymywanie się kierowców na, na drodze ekspresowej. W kwietniu mieliśmy taki przypadek, że kierowca się zatrzymał i chwilę później uderzył w niego samochód.
Żeby zdezorientowanym kierowcom było łatwiej. Stawiane są takie znaki, ale nic nie zastąpi chłodnej głowy.
Skandaliczne.
Kierowcy B M W nic nie tłumaczy, mógł stanąć na pasie zieleni i wezwać pomoc, ale jechał dalej. Inni kierowcy też powinni reagować.
Oczywiście zmniejszamy prędkość, bo do momentu minięcia się z tym samochodem nie jesteśmy w stanie ocenić, co on dalej zrobi.
A to ku przestrodze. Zdjęcia pokazujące, jak może skończyć się jazda pod prąd. W tym wypadku niedaleko Cieszyna w marcu zginęły dwie osoby uwięzione w aucie prowadzonym pod prąd przez osiemdziesięciodwulatka. Piotr Kuśmierzak, Wydarzenia.